Witam, witam. Witam na moim kanale. Dłuższa przerwa związana z brakiem znajdek, które mógłbym Wam pokazać. Oczywiście <clears throat> byłem na poszukiwaniach i w zeszłym tygodniu, 2 tygodnie, 3 tygodnie temu. No ale niestety, w związku z tym, że no nie było co Wam pokazać, nie wrzucałem żadnych filmów. No a dzisiaj mamy ambitny plan rozpocząć serię pod tytułem Koniec II wojny światowej w Hochtaunuskreis. Będą to poszukiwania prowadzone na podstawie informacji uzyskanych z dwóch książek. Jedna to jest Letzte Schlacht im Taunus doktora Krebs i druga jest to Ende des Zweiten Weltkrieg im Taunus pana Hujera. Obie książki już w miarę dokładnie przestudiowałem, więc plan jest ambitny. Jestem w stałym kontakcie z panem Hujerem. Dodatkowo w miejscowości, w której obecnie się znajdujemy, w Finstertal, mieszka świadek tamtych zdarzeń, żyjący do dziś. Też jestem z nim w kontakcie. Obiecał mi rozmowę, jakieś tam dokładniejsze informacje, których nie znalazłem w książkach. Oprócz tego zaoferował mi pomoc w postaci skontaktowania mnie z weteranem II wojny światowej amerykańskim żyjącym obecnie w Teksasie. Ewentualnie w formie mailowej, listownej bądź jakiejkolwiek innej będę się mógł z nim skontaktować i uzyskać jakieś bliższe informacje. Stwarza to pewne trudności oczywiście językowe, ale mam nadzieję, że sobie z tym poradzimy. W dniu dzisiejszym spróbujemy odnaleźć miejsce, w którym znajdowało się gniazdo karabinu maszynowego oraz niedaleko od tego miejsca, gdzie znajdował się ten karabin, było drugie miejsce, w którym znajdował się granatnik. Więc spróbujemy odnaleźć te dwa miejsca. Nie wiem, czy Jestem w dobrym miejscu, ponieważ jestem w posiadaniu odręcznego rysunku stworzonego przez żołnierza amerykańskiego, który zaznaczył, gdzie znajdowały się oba te gniazda, natomiast rozbieżność między mapą LIDAR, tym rysunkiem odręcznym i informacjami no jest troszeczkę spora. Tak więc nie wiem, czy jestem w dobrym miejscu, tak jak wspomniałem, i czy uda się odnaleźć. Tak czy inaczej idziemy w las, szukamy wszystkiego. Tak więc nie chodzimy dzisiaj na żadnej dyskryminacji. Kopiemy wszystkie sygnały, żelazne, nieżelazne i mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Tutaj Wam umieszczę gdzieś tu albo tu, umieszczę Wam stare zdjęcie z książki mapy LIDAR, z jakich kierunków szły wojska amerykańskie. Dodatkowo wkleję Wam oczywiście ten rysunek odręczny, ten szkic tego amerykańskiego żołnierza, a na końcu filmu ewentualnie powiem Wam dokładniej, jakie wojska szły, jeżeli chodzi o Amerykanów, kto bronił tej miejscowości Finstertal, mniej więcej co się działo w tym czasie. Koncentrujemy się na przełomie marca, kwietnia 1945 roku, dokładnie 30 marca na 1 kwietnia. Będą też informacje dotyczące 29 marca, ponieważ walki się toczyły tutaj właśnie na przełomie marca, kwietnia, więc na samym końcu powiem Wam, kto, jak i dlaczego tutaj walczył. No i co? Oczywiście inhalacja najpierw, sprzęt wypakowuję i lecę do lasu. Mam nadzieję, że w tym filmie będzie Wam co pokazać. Do zobaczenia przy pierwszym dołku. No i cóż, jak do tej pory trzy sygnały, dwa to jakieś tam śmieci, taśma stalowa, jakiś tam kawałeczek jakiegoś badziewia metalowego. No a teraz wyskoczyło mi coś takiego, sygnał 28-29. Myślałem z początku, że to jest, wiecie, ten gwint od żarówki, ale nie ma tego miejsca, gdzie te druciki wolframowe są montowane. Zobaczcie sami, czekajcie, odwrócę Wam kamerę. O, przepraszam, nie włączyłem tylniego aparatu. O, popatrzcie sobie, coś takiego mi wyskoczyło. Nie mam pojęcia, co to jest. Z początku myślałem, że to jest gwint. I możliwe, że to gwint, ale naprawdę nie mam pojęcia, od czego to może być.
Jak na razie, na tą chwilę nie trafiłem na żaden ślad obecności wojska tutaj, żadnej łuski, żadnego kolcoka wystrzelonego. Nie wiem, idziemy w górę. Idziemy w górę, popatrzcie tam. Tam idziemy w górę. Zobaczymy tutaj to wzgórze, ponieważ z tego co wyczytałem, wojska amerykańskie poruszały się dwoma graniami od północy i od południa, plus główną drogą dojazdową do tej miejscowości. No jeżeli tutaj nic nie znajdziemy, to przeniesiemy się troszeczkę w lewą stronę. Tam za las ciągnie się kolejna część. W międzyczasie są łąki. No i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Powiem szczerze tak, że nie liczę na nic. Jak coś wyskoczy, będę naprawdę zadowolony. A tak czy inaczej, czy będzie co pokazać, czy nie będzie co pokazać, to po prostu film umieszczę. Tak jak mówiłem, będzie to seria filmów, nie tylko z miejscowości Finstertal, ale wszędzie tam, gdzie toczyły się jakieś walki między Amerykanami i Niemcami. Część miejscowości była zajęta zupełnie bez walk, także tam praktycznie na 100% nie będzie żadnych pozostałości drugowojennych. O niektórych miejscowościach są informacje, że wojska stacjonowały, były zakwaterowane w budynkach mieszkalnych, a ci, którzy się nie zmieścili w budynkach mieszkalnych w danej miejscowości, rozbijali po prostu namioty na okolicznych polach, łąkach, w lasach i tam czekali na kolejny etap marszu. Tak więc mówię, niby to są 2 dni, a działo się, więc mam nadzieję znaleźć jakieś fajne znajdki, które będę mógł Wam zaprezentować. Ok, ja lecę szukać dalej. Mam nadzieję, że w najbliższych dwóch, trzech dołkach coś wyskoczy. Do zobaczenia. Witam. Kolejne wejście, jak sami widzicie, do tej pory nie natrafiłem na żaden ślad, który mógłby wskazywać na przemarsz wojsk albo toczące się tu walki. Ten lasek tutaj zrobiłem dosyć dokładnie. Nie wiem, przeniosę się troszeczkę wyżej na tamten, ale najprawdopodobniej to stanowisko karabinu maszynowego było tam, na tym wzgórzu, ponieważ tak jak widzieliście bądź zobaczycie w trakcie tego filmu, wrzucę Wam mapkę LIDAR. Jest tam tak jakby pozostałość po jakimś okopie.
Coś przypominające właśnie jakieś takie wgłębienie. Dodatkowo na tym rysunku te oba gniazda znajdują się praktycznie na szczycie wzniesienia przed miejscowością. No i to wzniesienie właśnie jest tam. No tutaj nic, do tej pory kompletnie nic. No zobaczymy. Nie tracę nadziei, nie poddaję się. Idziemy dalej. <laughs> No i powiem wam tak, sorry za te drugie oczy, <laughs> ale nagrywałem wam przed chwilką całą tą opowieść, że nic nie wyskakuje. I szczerze wam powiem, założyłem plecak, przebrałem się, bo troszeczkę ciepło się zrobiło. No i popatrzcie, popatrzcie, co mi wyskoczyło. Popatrzcie, jaki on jest piękny. Czekajcie, tutaj jest napis LTN. Prawdopodobnie, o ile dobrze rozczytałem. No i tak na szybkiego, ponieważ internet tutaj działa, jakby chciała, nie mógł. <clears throat> Prędkość jest no masakryczna. To jest prędkość płynącej z nosa krwi. Ale prawdopodobnie jest to guziczek wojskowy z umundurowania z czasów III Rzeszy. Więc prawdopodobnie w końcu. Pierwszy ślad i to na łące, <laughs> na której kurde nie mam pozwolenia szukać. I co ja mam zrobić teraz? No na pewno nie będę tutaj szukał, bo nie chcę się narazić na jakieś tam nieprzyjemności ze strony właściciela. Będę musiał ustalić, do kogo ona należy, ta łączka. Nie jest to duży obszar, ale skoro jeden guzik wyskoczył, to prawdopodobnie będzie tutaj coś jeszcze. Ja idę do tego miejsca tam, widzicie, o, tu, gdzie prawdopodobnie było to gniazdo, ale najpierw jeszcze zobaczę tutaj na wzgórzu ten las i zaczynamy. <laughs> Zaczynamy zabawę. Dobra, na razie. No i proszę, parę metrów. Tam jest łąka, tu jest droga asfaltowa. Wlazłem do lasu. Pierwszy sygnał. Pierwszy sygnał i no niby wystrzelony. Widzicie, spłonka zbita. Nie wiem, czyjej produkcji, taki maluteńki. No ale tu jest koronka, tak jak od hukowego. Nie znam się na amunicji, nie znam się na pociskach, musiałbym to w domu sprawdzić. No ale kolejny ślad. Mam nadzieję, że to drugowojenny, a nie jakiś tam straszak, nie wiadomo skąd. Ewentualnie może jakiś tam ćwiczebny. Naprawdę nie mam pojęcia. Ale zaczyna się coś dziać, więc idziemy dalej.
No i kolejna łuseczka, tym razem już całkowicie koronka rozwalona, wystrzelony. No i tym razem mogę go zidentyfikować, jak sami widzicie. LC76. Nie wiem, prawdopodobnie amerykańska, ale w 100% nie jestem pewien. Ok, szukajmy dalej. Prawie godzina 15. Przemieszczam się tam, gdzie widzicie tą budkę myśliwego. To się nazywa fachowo ambona, o ile dobrze pamiętam. No w tamtym lesie na szczycie wzniesienia wyszły mi tylko dwie łuski. Później trafiłem na jakiś śmietnik, gdzie same domowe, aluminiowe, jakieś tam puszeczki, pierdółki wychodziły. Jestem, jak widzicie, na takiej polnej dróżce. No i popatrzcie, co mi na tej dróżce wyskoczyło. Już wam pokazuję. O właśnie tutaj. Widzicie? Proszę was bardzo. Czekajcie, oddalę troszeczkę. Piękny, niewystrzelony myśliwski z żółtym łebkiem. Nie mam bladego pojęcia, co to jest. Poczekajcie, zrobię zbliżenie. Jest to co? Norma 30 minus 0,6. To jest na 100% myśliwski, ponieważ leżał na samym wierzchu, szczerze wam powiem. No i co? No i co? Nie wiem, chyba go nie będę brał, bo po co? Po co mi ostra amunicja w domu? Zakopiemy gdzieś go w lesie. Okej, lecę dalej tą ścieżką. Chcę jeszcze zobaczyć dzisiaj ten lasek tam na wzniesieniu. O, tam, w tamtym miejscu. Może wreszcie trafię na to miejsce, gdzie był ten karabin maszynowy. Do zobaczenia. No a tym razem sami widzicie, całą robotę wykonały za mnie dziki. Czekajcie, wyłączę detektor, bo mi się wzbudza. No popatrzcie, kolejna łuseczka. Ojejku. Co to jest za łuseczka? Co to jest za łuseczka? Co my tutaj mamy? Okej, RWS 7 razy 57R.
No i teraz pytanie, czy to drugowojenna, czy to także myśliwska? Wygląda na drugowojenną. Raczej nie jest to myśliwska. No nie wiem, nieważne. Idziemy dalej. Okej, jesteśmy w lesie. W sumie mamy kawałeczek do szczytu. Tak więc prawdopodobnie jest to to miejsce, które jest zaznaczone na mapce poglądowej tego wojaka. No a teraz na oko popatrzcie, co znalazłem. Piękna, stara flaszeczka. Ładnie tłoczona. 200 ml. 200 ml, także zobaczymy. Troszkę to przypomina jakiś tam śmietnik, ale może w tym śmietniku coś wyskoczy. Jak będzie coś fajnego, to się włączę. Ok, pierwszy ślad bytności żołnierzy już jest. Kawałek łuski. Widzicie, nie jest cała. Nie będę rozszyfrowywał, co na niej jest. No ale skoro jest jedna, to powinno być ich więcej. Zobaczymy. No dobra, kochani. Dotarłem na sam szczyt tego wzniesienia. Tutaj macie moją aktualną pozycję na mapie LIDAR. Na mapie LIDAR też jest ten odcisk. Pokażę Wam go, jak to wygląda w rzeczywistości. Jest to taki sobie dół podłużny. Widzicie tutaj takie wgłębienie. W ten sposób to wygląda. Naokoło jest lasek. No i co? Przy tym dole pierwsza oznaka, że coś tutaj się działo. W jednym miejscu dwie łuseczki. Dwie łuseczki, na pewno druga wojna światowa. Dwie takie same. Później Wam ewentualnie wrzucę zdjęcie dupek, co tam jest, jak one są sygnowane. A na razie biegnę dalej, ponieważ już powoli się robi ciemno, słońce już zaszło za las. Nie chce mi się łazić z czołówką. Poza tym już troszeczkę czasu spędziłem i w tamtym lesie, i w tym drugim. Tak więc poszukamy chwilę tutaj i zobaczymy, co jeszcze wyskoczy.
Ok, kochani. W tym miejscu, gdzie wyszły te dwie łuseczki, przemiotłem jeszcze detektorem naokoło i okazuje się, że tam jest dużo tych sygnałów. Nie będę nagrywał, jak to wszystko wykopuję. Nagram Wam tylko wszystko, jak już będzie wykopane. Ocenicie, co to jest, zobaczymy, czy to są tylko łuski, czy może jakiś guziczek się zaplątał między nimi. Tak więc do tej pory nie wiem, czy trafiłem w końcu na to gniazdo MG, czy to jest po prostu, nie wiem, jakieś inne stanowisko ogniowe. Nie słyszałem, żeby tutaj było coś jeszcze. Tak czy inaczej, to miejsce sobie przeczeszę dokładnie i co wyjdzie, to zobaczycie w kolejnych moich wejściach. Dobra, ja spalę papierocha i biorę się za robotę, żeby Wam jak najszybciej pokazać, co i ile tego było. Ok, kochani, jestem z powrotem. Powiem Wam tak, nie jestem w stanie oczyścić w 100% tego miejsca z łusek. Pokażę Wam najpierw, na jakim obszarze to jest. Popatrzcie, jest to taki kawałeczek tutaj do detektora, do tej gałązki. No i mniej więcej taki obszar przeszukałem. No i wykopałem. Popatrzcie. Cały szpadel pokryty łuskami. Na pewno są to łuski drugowojenne. Tutaj Wam wkleję zdjęcie. Mogę Wam tylko powiedzieć, że jest napisane na nich TW43, czyli prawdopodobnie, o ile się orientuję, 43 oznacza rok produkcji. Co oznacza TW? Nie mam bladego pojęcia, nie jestem specjalistą od łusek, sami sobie na to pytanie odpowiecie. Przeszedłem naokoło. Tutaj popatrzcie. Tutaj ten kawałeczek do tego drzewa bez kory, do tej zielonej części, tutaj do tego powalonego pnia, tutaj następny powalony pień, tam z tyłu takie grube drzewo omszone, z drugiej strony od góry. Oblazłem to wszystko z detektorem i powiem Wam szczerze, dziwi mnie brak sygnałów na żelazo. Mam ustawiony detektor bez dyskryminacji żelaza. Nastawiłem się tylko i wyłącznie na militarkę w dniu dzisiejszym. No i niestety nie wiem. Nie wiem jak to na pewno było stanowisko strzeleckie. To jest na 100%. W dodatku ostrzał był prowadzony tylko w jednym kierunku, na co wskazuje umiejscowienie łusek. One są tylko w jednym rejonie na powierzchni powiedzmy 1,5 metra kwadratowego. <clears throat> Tak więc, o ile się znam, To łuski wypadały z komory w jednym kierunku, czyli ostrzał był też prowadzony w jednym kierunku. Czy to było to stanowisko, o którym pisano w książkach? Śmiem powątpiewać, nie wiem naprawdę, jak wyglądają łuski od MG. Podejrzewam, że to powinien być dużo większy kaliber niż to. To mi przypomina troszeczkę łuski mauserowskie albo do innego karabinu ręcznego, czyli takiej podstawowej broni maszynowej na wyposażeniu obu wojsk. No i cóż, naprawdę nie wiem, czy trafiłem w dobre miejsce, czy to jest po prostu jakieś inne stanowisko strzeleckie. Pokręcę się tutaj jeszcze z pół godzinki. Jak coś wyjdzie, to wam pokażę. Ok, lecimy dalej. <laughs> Wiecie co? No <laughs> nie wiem, co mam wam powiedzieć. Już miałem się stąd zawijać. Wlazłem jeszcze do tej dziury zobaczyć, co tu jest. Czy coś w ogóle jest. No i co? <laughs> No zobaczcie sami. Czy wy to widzicie? Normalnie masakra. Popatrzcie, jaka piękna szyszka. Ręczny granat. No i co? Trzeba by było zadzwonić. Trzeba by było to zgłosić i poczekać na policję. <laughs> Ja pierdzielę. Ja to zawsze muszę trafić na coś ciekawego. <laughs> Super, super. Co prawda, no nie jest to to, czego się spodziewałem. Liczyłem bardziej na jakieś tam odznaczenia, jakieś tam, nie wiem, części umundurowania typu guziki, nie wiem, jakieś klamry. <laughs> Ale jest grubo. <laughs> Normalnie jest grubo. Dobra. Ja muszę zadzwonić, zgłosić to. No i co? Przyjadą, zabiorą, nie? Dobra, na razie. No dobra, kochani. Ja sobie idę do samochodu. Tam z tyłu widzicie światełka. Panowie policjanci zabezpieczają teren. Już nie będę tego nagrywał, bo nie ma sensu. Ewakuuję się do samochodu. No i co?
Chyba się nie spodziewaliście takiego odcinka, bo sam się takiego nie spodziewałem. Teraz 2,5 kiloska do autka i jedziemy do domciu. Ja się z wami żegnam. Nie będę robił podsumowania. To co było widzieliście. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.